Witam serdecznie z lasu, gdzie żerują bobry, bo tu przyniosłem tą fotopułapkę, ale to już chyba będzie, kurde, tydzień, albo może nie cały tydzień. No i wtedy po drodze pozbierałem te kolby kukurydzy. Po drodze tam chyba myśliwi wyrzucili. Dzisiaj to wziąłem, bo nie było więcej, ale wtedy przyniosłem raz, dwa i trzy. Widać, że coś trochę pozjadane. Także mam nadzieję, że coś się tu uchwyciło. Zaraz będziemy patrzeć. No jest tam dwadzieścia jeden filmów w różnych porach dnia. A tu? O, chyba bobry. Aha, boberek uciekł, ale dobra. Tam to nie widać. Malutki ekranik. Za wiele. No coś tam jest. Podmieniam kartę pamięci. Będzie coś ciekawego, to zaraz wrzucam. No i tyle. Zostawię, bo tu jeszcze są te parę kolbów. One widać tu gryzą. Na nagraniu było, że on tu jest. I tu to obgryzą. Ale dobre, tam też będzie dobre miejsce, jak mają przyjść, to przyjdą. Tam też obgryzione. Nie wiem, czy to ich kusi, czy to tylko inne zwierzęta Ach, przychodzą. Ale tu będzie na wprost tego. Także ja dziękuję za uwagę i zapraszam na te filmy. I teraz jak coś będzie, to wrzucam. I do następnego. Siemanko.